Jak tam królik po pierwszym sparingu?
Nie było źle. Dużo zawodników też testowanych, tak więc w nowym systemie graliśmy po raz pierwszy z nowymi zawodnikami, tak więc jak na pierwszy raz nie jest źle.
No
Pierwszy sparring, tak więc jeszcze trochę czasu jest, żeby się przygotować i zebrać tą odpowiednią kadrę. Na obozie będziemy mieli tydzień czasu na właśnie na przygotowanie się, tak więc powinno być dobrze. Myślę, że nie było źle.
też tak uważam. Zobaczymy, co następne sparingi przyniosą.
Na pewno z meczu na mecz, ze sparingu na sparing będzie dużo lepiej.